Cześć moi drodzy. Samochód spakowany, zatankowany do pełna. Ja w pełnej gotowości. A zapomniałem, jest środa, 10, 9 lipca i ruszam do Karpacza. Bo jutro od rana 3 razy Śnieżka. Całe szczęście, że przenieśli ten bieg na czwartek, przynajmniej mogę być za każdym razem. Dawno nie nagrywałem odcinka vlogowego, więc teraz ciężko mi się przełamać znowuż do mówienia, ale damy radę. Plan jest następujący na najbliższe 4 dni. Dzisiaj Karpacz, jutro 3 razy Śnieżka, po Śnieżce wypad do Rewala i w sobotę od rana Bydgoszcz. I oczywiście niedziela na triatlon. Więc będzie się działo. Vlog zapewne dosyć długi, ale mam nadzieję, że z przyjemnością obejrzycie. A tymczasem w drogę. Jadę sobie powolutku. Słońce zachodzi. Na miejscu będę 22:40. Więc może połażę sobie trochę po Karpaczu i pójdę spać. Od rana pobudka 7:45. Szybka toaleta i lecę na Śnieżkę. Mam nadzieję, że nie będzie tak zimno, jak zapowiadają. Przede wszystkim mam nadzieję, że nie będzie padać. Ale zobaczymy na miejscu. Ubrania są, peleryna jest, więc zimno mi nie straszne.
I never get to know you. I'm not sure if I can go.
Została godzinka do Karpacza, 69 km. Niestety od kilkunastu minut pada, więc mam nadzieję, że wypada się w nocy i od rana będzie można iść w miarę spokojnie do góry, bez peleryny i innych. I zostało 50 km do Karpacza. Przejeżdżam właśnie przez tunel, który ma 2300 metrów. I witam Was ponownie. Dotarłem na miejsce. Teraz drzemka do 7 i ruszam do góry. Cześć kochani. Godzina 6:13. Nawet się wyspałem. Z plusów nie pada. Przecież temperatura 11 stopni.
Jeszcze chwilkę i wstaję. Jak zawsze uzbrojony w cały swój sprzęt, ruszam na trasę. Trochę dużo mi zeszło, bo powinienem być 10 minut temu wyruszyć, ale lecę 8:10. Byle do 9 być do góry, jak wystartują. Widzimy się po drodze. Dobrze, to zaczynam się wspinanie się do góry. Czarny szlak. Droga powrotna dla biegaczy. Uff, już jest ciężko. Ale obiecałem sobie, że nie będę tyle narzekał, co w zeszłym roku. Chociaż kondycja taka sama. Ostatnio mało filmów wrzucam, ale jest to spowodowane takim zapieprzem, że nie mam czasu montować. Od 3 tygodni leżą filmy do zmontowania i leżą. Ale mam nadzieję, że nadrobię to w przyszłym tygodniu i wtedy będziecie mieli co oglądać. A moi drodzy, godzina 9, bieg wystartował. Ja już wylałem niezliczonej ilości potu, ale zmierzam dalej. Chyba uda się na pierwszego zdążyć do góry. A już widzę, że warunki do zdjęć coraz gorsze. Mam nadzieję, że trochę się rozwieje to. Bo jeszcze 100 metrów wyżej i dupa. Śnieżki nie widać, ale widok zajebisty. Robi się fajnie niebo, niebiesko, więc jest szansa, że będzie całkiem przyjemnie. No i przede wszystkim nie będzie padać, to jest najważniejsze. Biegną już pierwsi zawodnicy. Do góry tutaj nieźle piździ. Czekam na kolejnych.
Dobra, już niedaleko na szczyt Śnieżki. Myślę, że około kilometr, półtora. Pierwsi biegacze już zbiegają i wieje w cholerę. Proszę bardzo.
Dzięki.
Hej! Hej! To dotarłem na górę. Ponad 2000 zdjęć już zrobione. Czekam na kilka osób jeszcze tu. I schodzę na dół. Jestem z Romanem na szczycie Śnieżki. Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy wszystkich tam na nizinach.
Mała przerwa, helikopter już lecieć. Szybciej na kilometra biegu. Schodzę na dół. Chmury już wysoko, wiatr się uspokoił. Biegacze na dwie i trzy pętle. Za mną powoli będą mnie mijać. Jest fajnie. Jeden z moich ulubionych biegów.
Niby końcówka, ale zrobiłem sobie przerwę jeszcze. Usiadłem na chwilę. Wieprzowe, Tarczyński. No i biegnie ktoś następny. Jeszcze tutaj zrobię trochę zdjęć. Lecę do samochodu i ruszam dalej. Ostatnie kilkaset metrów i koniec na dzisiaj. No to kończymy tegoroczny 3 razy Śnieżka. Ponad 16 km w nogach. Mnóstwo zdjęć. Będzie film. Czy jak zwykle super. A teraz mam przed sobą 494 km. Widzimy się na miejscu. Została mi godzina drogi. 90 km. Jadę sobie A6. I już nie mogę się doczekać, kiedy dojadę. I w końcu. Dobra, moi drodzy, dojechałem na miejsce. Teraz 2 dni odpoczynku z... Dziś mała sesja na basenie. Kilka chwil odpoczynku Sandra Spa. Dzięki! Cześć moi drodzy. Tak myślę, że niewiele nagrywałem, ale mamy już trzeci dzień wycieczki. Godzina 6 rano, kierunek Bydgoszcz. A dokładnie Enea Triathlon Bydgoszcz. 10 minut temu się obudziłem, więc musicie mi wybaczyć moje zaspanie.
Mam lekkie opóźnienie. Kilka minut, 10. Więc na tych będę musiał nadrobić. Ale mam nadzieję, że się uda i widzimy się gdzieś po drodze na trasie 1/4 triatlonu. Do zobaczenia. Pogoda zgodnie z zapowiedziami fatalna. Może nie pada za mocno, ale mam nadzieję, że chociaż na trochę przestanie padać podczas zawodów. Zobaczcie zresztą sami. O, zostały 2 godzinki 40 minut, 195 km. <clears throat> Musiałem odwiedzić stację i jakąś kawę sobie kupić, bo padałem na twarz. Ale za to dzisiaj weekendowa promocja na Orlenie. 5,32. Benzyna 95. Tak tanio nie było już dawno. Jadę trasą, którą dawno nie jechałem. Taka wąska, za kamieniem pomorskim. Zobaczcie. Podczas tej pogody jedzie się fatalnie. Czas się wlecze. Kilometry uciekają powoli. Całe szczęście, że można posłuchać czegoś. Ale jadę, słucham sobie czegoś na YouTubie. I tak z każdą chwilą bliżej celu. A pada cały czas tak samo. Dobra, moi drodzy, jestem już w Bydgoszczy. Pływacy z godziny 11 już płyną w moim kierunku. Wystartowała cała stawka chyba. A jak nie cała, to większość. Zaraz będę focił pływaków. A później lecę od razu na rowerowy.
Kibiców w tym roku zdecydowanie mniej. Przez pogodę. Cały czas siąpi deszcz. Jest dosyć chłodno. Ale trzeba robić swoje. Działam. Pierwsza fala już biegnie do mety. Czekam na trzecią falę pływacką i ruszam na trasę rowerową. Oj, będzie kupa roboty. Już ponad 5000 zdjęć. A to dopiero etap rowerowy, jeszcze biegowy. Będę miał co robić przez najbliższe kilka dni. Teraz jeszcze bieganie i szybki powrót do Poznania. Jutro powrót tutaj na 7, czyli wyjazd pewnie coś koło 5:30. Jest co robić. Od dobrej godzinki pada bez przerwy. Ale już jestem na etapie biegowym. Za chwilę polecą niebieskie numery i koniec na dziś. Wracam teraz do Poznania. Po drodze coś zjem, żeby od razu w domu usiąść do zdjęć. No i co? Widzimy się pewnie jutro rano. A może jak dojadę jeszcze. Trzymajcie się.